Jakbyśmy byli szczęśliwi, gdybym nie kochał cię wcale. Czy mi kiedyś wybaczysz? Działałem tak nieporadnie. Czy to dla ciebie coś znaczy? Kocham cię jak Irlandię. A ty się temu nie dziwisz. Już dobrze, co byłoby dalej? Jakbyśmy byli szczęśliwi, gdybym nie kochał cię wcale.
Halo, halo, witam Was. Gosieńko. <laughs> Słuchajcie, kochani, przede wszystkim oczywiście zawsze wykorzystuję trasę na live'a i tym razem też tak robię. Dziękuję wszystkim tym, którzy, bo dałam posta odnośnie właśnie jakiejś małej miejscowości, cichej, spokojnej, bez szumu i zgiełku i mnóstwa ludzi dookoła nad morzem, bo wybieram się, to znaczy planuję i faktycznie za tydzień, teraz ślub robię, ale za tydzień, tak, jak najbardziej. Więc dziękuję za te wszystkie oczywiście wasze miejscowości, w których byliście i wiem, że w związku z tym polecacie, dlatego pozwoliłam się sobie was zapytać się na Facebooku. Także oczywiście będę badała wszystko i na pewno jadę. Słuchajcie, kochani, mam takiego powera, mam taką energię i chcę właśnie tym się z wami podzielić, że nie ma rzeczy niemożliwych. <laughs> O, Kamilka, cześć Kamilka. Co u ciebie w ogóle? No, musimy się spisać na Messenger. <laughs> Słuchajcie, nie ma rzeczy niemożliwych. Nie ma rzeczy niemożliwych, wszystko może się zdarzyć, tylko trzeba myśleć pozytywnie, oczywiście do znudzenia, ale będę mówiła. Pozdrawiam Emilię, z którą też ostatnio rozmawiałam na Messenger. Dlatego wiem, że bywają osoby, obserwują, nawet nie wiedziałam, ale żyję. No, widzę, że żyjesz, Kamila. No. <laughs> Ale dobrze żyjesz na pewno, <laughs> bo widzę, że działasz faktycznie i to widać na Facebooku. No. Więc słuchajcie, kochani, pozytywne myślenie oczywiście to raz, natomiast Wiecie co? Cały czas te sytuacje, które się zdarzają, łapać je. To dwa. I odganiać te takie właśnie pesymistyczne. Nie wiem, czy bocian, czy znowu orzeł, ale coś dużego. Przyjmijmy, że bocian w locie. Przynosi szczęście. <laughs> Biorę je. <laughs> Także kochani, ściskam Was. O, moja Edytka dzwoni, ale ja zaraz do niej oddzwonię, bo wracam z Głogowa po długim spotkaniu i mam kolejne akurat moje drugie spotkanie biznesowe. Zaraz do niej oddzwonię. No właśnie. I wiecie co? I to spotkanie biznesowe i kolejne, które w przyszłym tygodniu też mam już wstępnie umówione, a tylko do potwierdzenia. Znowuż potwierdza się to, trochę nie po polskiemu, ale wiadomo, o co chodzi. Potwierdza się to, że wszystko może się zdarzyć, czyli zawodowo układa się super, prywatnie układam ja też super. Dlatego pamiętajcie, myśl ma moc, słowa mają moc, no, a największą moc macie wy. <laughs> My sami, oczywiście, że tak. Ściskam Was, pozdrawiam i do usłyszenia. No bo się na pewno pojawię po niedzieli. No, będę dawała Wam znać, co i jak. Trzymajcie się.